Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj strój dnia, jest niedziela, ja jadę do kościoła i chciałam Wam pokazać mój e, strój dnia niedzielny. Potem jadę się spotkać z rodzinką, e, coś tam może jeszcze porobię, także, e, także tak, tak właśnie dzisiaj e, wyglądam. E, no i właśnie co mam na sobie. E, sukienka mm, z H and M kupiona chyba rok temu. Sweterek z Terranowy lub F N F. Nie kojarzę dokładnie, ale tu i tu były bardzo podobne mm, wolerka, także mm, te dwie firmy na pewno jedna z dwóch. We włosach mam takiego kwiatka intensywnie żółtego, co zobaczycie na zdjęciu. I dalej sukienka jest dość długa, jak widzicie. Ona, jakbym chciała, to by mi przykryła całkowicie stopy, ale ja sobie ją troszeczkę tak do góry biorę, żeby buty było widać. Buty mam jaskrawo żółte. Chciałam, żeby w tym stroju żółć dominowała i była taka dość intensywna. Pod spodem czarne leginsy. Ja teraz ciągle chodzę w leginsach i mm, dlatego sukienki są u mnie teraz często, bo po prostu dobrze się czuję właśnie tak ubrana. Leginsy, sukienka, sweterek i jest fajnie. Także, także to. Teraz się do Was przybliżę. Na ręce mam bransoletkę taką błyszczącą, kupioną w salonie fryzjerskim H E S. Ona jest bardzo fajna, taka kuleczkowa, bardzo, bardzo mi się podoba. Jeżeli dalej makijaż. Makijaż mam dość lekki, chociaż tutaj troszeczkę koloru również się pojawiło. Są to oczy brązowo-beżowe z dodatkiem żółci. Bez kreski, po prostu wytuszowane rzęsy. Na ustach transparentny błyszczyk o lekkim różowym zabarwieniu z firmy M A C, bardzo taki klejący, dosyć długo trzymający się. Na policzkach tylko bronzer i oczywiście podkład. Więc tak się prezentuje całość. Chyba wszystko omówiłam. Na sobie tak już konkretnie do wyjścia będę miała swój płaszczyk, który widzieliście już nieraz w moim w moich filmikach, oraz czarny komin, żeby tutaj była, było to powiązanie czerni, żółci. Tutaj nie mam nic na sobie, ponieważ będę miała cały czas ten komin, więc no uważam, że, że nie, nie potrzeba tutaj czegoś więcej. Paznokcie nadal mam żółte w czarno-białe kropeczki i niedługo już muszę je przemalować, bo już się mi odrost pojawia, a ubytków innych brak, więc e, szkoda je trochę już ściągać, ale cóż. No i to by było tyle. Mam nadzieję, że mój strój dnia Wam się podobał. No cóż, to ja lecę, bo, bo już się troszeczkę śpieszę. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, pa pa!